Grać na całego i walczyć do upadłego! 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 Literka A! Literka Z! Literka S jak AZS!
Chcę w imieniu zespołu tylko jedno wam powiedzieć. Możemy grać źle, możemy grać dramatycznie. Wy jesteście tu od tego, żeby nas krytykować czy adorować. To zależy od naszej postawy na boisku. Ale musicie wiedzieć jedną rzecz, że jak wychodzimy na boisko, żadnemu w głowie nie jest nic innego niż tylko wygramy. Jeżeli przegramy, jeżeli gramy dramat, jeżeli gramy fantastycznie, na początku meczu czy w środku meczu, zawsze. Nieważna jest kasa na boisku, nieważne jest kim jest kto, kim jest przeciwnik. Tak? Nie wiem, czy ktokolwiek był z was sportowcem, czy grał w jakąkolwiek grę. Jak jest gra, naprawdę jesteśmy tylko w jedną myśli, żebyśmy wygrać. Ostatnio nam to nie wychodzi. Mam nadzieję, że wyjdziemy z tego dołka i co chcę powiedzieć, że tylko jedno jest ważne, że musicie nam wierzyć, że my, każdy od pierwszego do ostatniego chce wygrać mecz, każdy mecz. Nie mamy innego wyjścia.
1000 złotych.
Wojga i jest, czy nie? Tak. Nie chcesz z nami?
Wesprzeć zespół, jest w ciężkim momencie, no, żeby pokazać, że nadal jesteśmy z nimi. Mamy nadzieję, że ta czarna seria się zakończy.
Dziękuję za przywitanie, to po pierwsze, i po drugie, sporty drużynowe mają to do siebie, że trzeba trochę cierpliwości. Nie zawsze, nie do końca zawodnicy są wszystkiemu winni. Także ta odpowiedzialność się, można powiedzieć, równo dzieli na wiele, wiele, wiele osób. Po dzisiejszym treningu mogę powiedzieć tyle, że praktycznie nie mam żadnych uwag do pracy drużyny w sensie zaangażowania. Także jeżeli cały ten tydzień przepracujemy w ten sposób, z takim zaangażowaniem, to pojedziemy do Trefla po 2 punkty. No nie wyobrażam sobie inaczej.
No, dla mnie znaczą kibice. Myślę, że kibice są, jak to ująć, nie tyle co wsparciem, ale są tymi ludźmi, dla których tak naprawdę to wszystko robimy, bo jedno, że wszyscy kochamy grać w koszykówce, robimy, to jest też nasza praca, ale oni przychodzą nas oglądać, dzięki nim mamy pracę, potrafimy im sprawiać radość, czasami też i smutki, więc nie wyobrażam tak naprawdę sobie uprawiać jakąś dyscyplinę sportu i żeby nie byli w niej kibice.
Jestem wiernym kibicem koszykówki. To chyba było moim obowiązkiem tak naprawdę. Zespół od paru dni, od paru kolejek naprawdę miał ciężkie chwile. Samo z siebie mówi, 6 meczów przegranych. Myślę, że tego potrzebowali nasi zawodnicy, żeby ich po prostu wesprzeć, nic więcej. Na pewno w każdym meczu, jak w każdej jest jakaś chwila, emocje są, adrenalina, kibice nie wytrzymali, zawodnicy nie sprostali naszym oczekiwaniom i tego takie były skutki, konsekwencji po Polonii, nieprzyjemne gwizdy. Myślę, że i dla nas, dla kibiców to było nieprzyjemne, a również i dla samych zawodników.